No dobra, dzisiaj po pierwsze zobaczcie, jestem w koszulce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, dlatego że na Bali w sumie już zaczynamy całą akcję związaną z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Także jakby nie było, słuchajcie, zaczynamy akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To po pierwsze. Dzisiaj także po drugie, nie kto inny jak Kamil L., czyli zwany Budda, wychodzi z aresztu za bardzo dużą kaucję. Do tego Ryszard Petru, który także świątecznie postanowił spędzić dwudziestego czwartego grudnia, ale także nie mogę zapomnieć o tym, co ja chcę zrobić dla Was właśnie w ten piękny, jakże słoneczny, grudniowy dzień. Więc zaczynamy nasz program już. Dobra, słuchajcie, po pierwsze muszę Wam, tak jak powiedziałem, na Bali mamy już początek akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dlatego jeżeli planujecie być około dwudziestego piątego stycznia na Bali, to po pierwsze zapraszam na piwo i najchętniej się z Wami spotkam właśnie na piwie, ale po drugie wbijajcie do Sanur, bo tam będzie nieco innego jak akcja, wielka finałowa akcja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na Bali. W takim anturażu. Palmy, słońce to i super zabawa, to wszystko jest gwarantowane. Ale idąc dalej, ze względu, że jest dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia, to chciałem i ja, Love, i moja przepiękna żona wish you Merry Christmas, yeah?
Merry Christmas, everyone!
A więc mamy Merry Christmas dla was wszystkich ode mnie i od mojej żony na Bali. Wesołych, spokojnych, radosnych, rodzinnych, śnieżnych i mroźnych świąt Bożego Narodzenia. Ja wiem, że spod palmy mówiąc o radosnych, śnieżnych i mroźnych świętach to jest trochę przegięcie. Czekajcie, bo mi mikrofon spadł, ale no takie mamy założenia. Ja żyję w takim klimacie, wy żyjecie w innym klimacie, co nie znaczy, że nie możemy dwudziestego piątego stycznia spotkać się na Bali i wspólnie zabawić się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Teraz przejdźmy do dwóch tematów pozostałych. Po pierwsze, Kamil L., czyli Budda słynny, który wychodzi wczoraj z aresztu, i Grażynka. Kaucję wpłacają dwa miliony złotych za Buddę, za Grażynkę milion złotych. Teraz już wiem, dlaczego prokuratura, do której napisałem około tygodnia, dziesięciu dni temu, nie odpisała mi, bo już wtedy wiedzieli doskonale, że Kamil wyjdzie. Co więcej, podejrzewam, że większość z tych samochodów, które tak hucznie zatrzymano Kamilowi, została już dawno oddana prawowitym właścicielom, więc to zabezpieczenie, które prokuratura dzisiaj ma, to już nie są setki milionów złotych, To może być kilkadziesiąt milionów złotych. Ale teraz samo, dlaczego Kamil Budda wychodzi po niecałych trzech miesiącach odsiadki w areszcie razem z Grażynką? Powody moim zdaniem są, mogą być dwa. Po pierwsze, prokuratura, Urząd Skarbowy, a także całe państwo polskie dało dupy i zatrzymało chłopaka, który jest dosłownie niewinny. I będzie trzeba mu za chwilę zapłacić odszkodowanie. I to jest to, do czego ja osobiście bym się najbardziej skłaniał, że po prostu wszyscy zrozumieli, cholera, no robił biznes, ale tak naprawdę to nie robił tego biznesu nielegalnie, on go po prostu doprowadził do perfekcji w zakresie skali. I wypuścili chłopaka z takim, słuchaj Kamil, dobra, ty może wyjdź, tak, zobaczymy co dalej, może mm, umorzymy postępowanie, jak nie będziesz nas ścigał za odszkodowanie, może zrobimy jakąś tam małą akcję, no co by nie było, Kamil, wychodź, wpłać nam zabezpieczenie duże, żeby nikt nie podejrzewał, że tego zabezpieczenia nie ma i tak dalej. Babe. <laughs> Tak, a w ogóle tu tutaj zobaczcie, z tyłu jest flaga. Zaraz wam pokażę tą flagę. Raz, dwa, trzy. Jest flaga właśnie też Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. O, a tu jest moje drzewko, e, że tak powiem, choinka. Zobaczcie, tu mam choinkę, przerywając e, kwestię Kamila Labuddy. Idąc dalej, więc jeżeli się by okazało, jeżeli by się okazało, że polskie państwo dało dupy, jednymi słowy, w zakresie Kamila, no to Kamil powinien ich ścigać o odszkodowanie. Ale jest jeszcze druga wersja. Może się okazać, że Kamil po prostu się dogadał z władzami i powiedział, słuchajcie, nie chcę siedzieć, są święta, chcę wyjść, dam wam jak na tacy wszystkich, którzy w ten sposób sam wyciągali pieniądze ze skarbu państwa, doili skarb państwa na takie i takie kwoty. Jestem gotów wam powiedzieć, kto jest mózgiem operacji, nie byłem mózgiem operacji, zabierajcie sobie co chcecie i ja po prostu chcę z dziewczyną swoją wyjść i spędzić święta w Polsce. Oczywiście może się zdarzyć, słuchajcie, i tego mało kto wie, nawet prokuratura może nie wiedzieć, że Kamil ma na przykład już drugi paszport, bo nie jest problemem dla takiego chłopaka, który obracał setkami milionów złotych, żeby pojechać sobie do Szwajcarii i załatwić sobie szwajcarski paszport. Mógł to zrobić rok temu, dwa lata temu. On mógł polecieć na Wyspę Karaibską, zrobić inwestycję i mieć drugi paszport. Dzisiaj prokuratura myśli, że zatrzymała mu paszport, zatrzymali w sumie mu trzy miliony złotych i kilkadziesiąt milionów lewych pieniędzy, ale prokuratura może nie wiedzieć, ile ten chłopak ma lewizny gdzieś na świecie. I dzisiaj, kiedy go wypuścili, jutro on może już korzystać ze swoich pieniędzy gdzieś tam, gdzieś tam. Wy pamiętajcie zawsze, że mimo iż są święta i Ja dalej was atakuję materiałami, to ja was jeszcze zaatakuję o jedną rzecz. Skoro są święta, to pamiętajcie o tym, że na święta trzeba dawać prezenty, a dla mnie największym prezentem od was jest zawsze to, że zasubskrybujecie kanał, polajkujecie film i napiszecie mi w komentarzu, a dzisiaj proszę was napiszcie, czy Kamil dogadał się z władzami i dlatego wyszedł, czy władza nic na Kamila nie ma i dlatego wyszedł. Ja osobiście skłaniam się do tej wersji, że władza dała dupy i nic na Kamila nie ma. Ale teraz przejdźmy do Ryszarda Petru, który w Biedronce na kasie siedzi i chce coś udowodnić. Nie wiem, czy wiecie, ale jak nie wiecie, to wam w tej chwili powiem. Znam osobiście Ryszarda Petru od nastu lat. Na tym nawet kanale były chyba ze dwa albo trzy wywiady z Ryszardem Petru. Z Ryśkiem jesteśmy na ty. Więc osobiście rozumiem jego podejście do kwestii takiej, że trzeba udowodnić, iż w Biedronce, czy w Lidlu, czy w innym market, markecie w Wigilię można pracować i nie jest to straszne. Oczywiście, że tak. Natomiast, i, i, i co więcej, jeszcze powiem, rozumiem, co chce udowodnić Ryszard Petru, że kolejny wolny dzień w Polsce jest bez sensu, bo jesteśmy krajem rozwijającym się i pracując faktycznie budujemy gospodarkę tego kraju, jak i swój dobrobyt. Natomiast ja się zapytam o jedno, Rysiek, czy to jest tak, że ty przez ostatnie kilka dni wracałeś po ośmiu czy tam dziesięciu godzinach z Biedronki, szykowałeś sałatki, szykowałeś pierogi, szykowałeś karpia, dzisiaj jeszcze poszedłeś do pracy do Biedronki, wrócisz do domu, ubierzesz choinkę, zapakujesz prezenty i o godzinie, nie wiem, siedemnastej usiądziesz do wigilijnego stołu? Czy to jest tylko i wyłącznie tak, że usiadłeś o szóstej na kasie po to, żeby posiedzieć na tej kasie, nie wiem, pięć sześć godzin i pójść do domu na Wigilię, którą przygotowała twoja partner, no już żona Joanna, czyli żona, no tak, bo jeszcze niedawno nie byliście małżeństwem, ale już niedługo mają rocznicę, bo chyba Rysiek miał ślub czternastego lutego, nie, czter... dobra, nieważne. Wiem, bo byli na, widzieliśmy się w trakcie ich miesiąca miodowego, ale moje pytanie jest właśnie proste. Czy ta szopka z siadaniem na kilka godzin w Biedronce ma coś większego do pokazania? Bo ja oczywiście nie jestem całkowicie za tym, żeby Wigilia była pracująca, ani też za tym, żeby była wolna. Niech ludzie wybierają. Chcą iść do pracy, pracują. Nie chcą, nie pracują. Dlatego nie mówię, że rację ma lewica, która krzyczy, aby Wigilia była wolna, i też nie mówię, że Rysiek Petru ma rację, mówiąc, że w Wigilię trzeba harować. Dlaczego? Dlatego, że to ludzie powinni zdecydować, kiedy chcą pracować, a kiedy nie. Wigilia powinna być tak jak niedzielę. Niedziele powinny być pracujące dla tych, którzy chcą pracować i to pracodawca, taka Biedronka, czy Lidl, czy inny sklep, powinien przyjść i powiedzieć: słuchajcie, kochani moi pracownicy, Jak przyjdziecie w Wigilię do pracy, dostaniecie dwie stówy premii. Chcecie? Chcemy. Idą do pracy. Nie chcą, idą do domu gotować karpia, smażyć rybę po grecku, nie wiem, coś jeszcze i tak dalej. I tak to powinno wyglądać, bez szopek polityków. I mimo, że Rysiek, bardzo cię lubię, to uwierz mi, ta szopka niczego nie zmieni. A wam jeszcze raz na koniec wesołych, spokojnych świąt ode mnie i od mojej wspaniałej małżonki. Merry, Merry Christmas!